Ja myślę, że oni są. Ja myślę, panie redaktorze i szanowni państwo, że oni nie tylko byli, nie tylko są, ale zawsze będą. I tu kolejny temat. Zderzacza cząsteczek hadronowych w CERN pod Szwajcarią. Czego naukowcy szukają? Bozonu Higgsa. Piękna historia, którą wyczytałem na ten temat, która już przed oficjalnym ruszeniem tych urządzeń, tak, szukali Amerykanie.
Cenrada.
To jest na razie teoretyczne i to bardzo teoretyczne. Jest pierwiastek, który jest w przyszłości, który ma zostać odkryty, ale nie chce być odkryty. I to nie jest science fiction, tylko to są nasze działania obecne na globie. Dzisiaj wiemy jedno, że przeszłość i przyszłość to jest coś, co się nachodzi na siebie w teraźniejszości. Że tak naprawdę my poprzez naszą pracę umysłu i pracę z sobą, z tym rozwojem, o którym mówiliśmy przy niesamowitej efekcie pracy Jana Pawła II i wcześniejszy ojca Pio przecież. Jan Paweł II jeszcze jako metropolita krakowski zwrócił się do ojca Pio i tam było to przepiękne uzdrowienie tej kobiety. Więc to są wszystko wydarzenia, zdarzenia i fakty, którymi dziś zajmuje się naukowa duchowość. Nie po to, żeby to obalić, tylko po to, żeby nadać temu właściwy kształt, żeby w końcu wyrwać nas z poziomu szarlatanerii, a posadzić w poziomie, który się należy, aby miało to miejsce i ten poziom się należy tym ludziom, którzy się tym zajmują. Ja wiem, że na globie jest, i nie tylko na globie, u nas w Polsce również, jest masę ludzi, którzy na roku 2012 tworzą różnego rodzaju książki, materiały, próbują zarobić pieniądze i w świecie również, przecież ktoś tam wykupił jakieś działki, ktoś tam podał, żeby jak się to wszystko zatopi, to gdzieś tam w Afryce koło Pretorii czy Johannesburga będą tereny, które ocaleją i tam działka kosztuje 2 miliony dolarów i są tacy, którzy to kupili. Ale jeżeli my spojrzymy na siebie dzisiaj z perspektywy takiej, że oto mamy niesamowitą moc. Proszę Państwa, jeżeli nasze serce emituje pole elektromagnetyczne 5000 razy większe od mózgu, to uczucie, które mamy, może zmienić wszystko.
Ale uczucie nie jest w sercu, to jest poetycka przenośnia. O wszystkim decyduje mózg, nasze emocje, a serce jest tylko pompą.
No niestety nie. Naukowcy podważają tą teorię. Już wiedzą, że nie. Że nie serce, że nie mózg, a serce. Serce ma tak potężne pole,
To duchowość ludzi, którzy mają serce oddawcy, powinna się zmienić. A co zmienia się?
to jest jeszcze szereg różnych uwarunkowań, o których dziś nie będę mówił. Mam tu przed sobą kapitalną pozycję Pierre'a Frank, Prawo rezonansu, nastrój myśli na realizację swoich pragnień. I odsyłam Państwa do lektury tej bardzo ciekawej pozycji, bo tutaj mamy również w najnowszej pracy podane bardzo ciekawe Definicje, określenia, wyniki badań naukowych, które wzięły początek od Einsteina i wciąż są doskonalone i wciąż są rozwijane przez fizyków kwantowych, matematyków i profesorów medycyny. Wszystko, co posiadamy w swoim świecie wewnętrznym, spotka nas także w świecie zewnętrznym, bowiem świat zewnętrzny odzwierciedla zawsze tylko wewnętrzną świadomość. Dopiero kiedy ukierunkujemy naszą świadomość na cel, możemy wejść w rezonans z tym, co chcielibyśmy, aby w naszym życiu zrealizowała się. Jeżeli chcemy osiągnąć wyniki, jakich sobie życzymy, powinniśmy rozpocząć od obserwowania i kontrolowania naszych myśli, uczuć i przekonań. Ponieważ wszystko, o czym myślimy lub co czujemy, wszystko wytwarza pole rezonansowe. I teraz co to jest to pole rezonansowe? No właśnie to jest to, czym my rezonujemy, czym my wybrzmiewamy, jeżeli by zmierzyć nas odpowiednimi urządzeniami. I inne pole rezonansu będzie od człowieka, który jest chory, który się boi, ale też nie o to chodzi. Inne pole jest człowieka zdrowego, który jest otwarty i też nie o to chodzi. Chodzi o jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Chodzi o ten język pragnień. O to, że my na przykład wszyscy chcemy, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy mieli odpowiedni status finansowy, żebyśmy mieli wspaniałe relacje, żebyśmy mieli wspaniałego partnera, ale powtarzamy wciąż te same błędy. Czyli nie wyciągamy wniosków z naszego życia, tylko ciągle chcemy, otwieramy się na nowe, a stare nie transformujemy, nie utylizujemy, nie zmieniamy przekonania. Stara maksyma mówi tak: miej serce i patrzaj w serce. Wtedy otrzymasz, wtedy się spełni to, co pragniesz, jeśli przejdzie ci z serca do umysłu. To jest naukowa duchowość. I dziś ludzie się boją samych siebie, bo nie ma tutaj nigdzie miejsca na uczucia. Przepięknym poziomie światła i miłości zatrzymanie się tylko ciągle pęd. I my się rozbijemy o własne nogi. Jeżeli Bóg stworzył ten świat, z pewnością nie troszczył się przede wszystkim o to, byśmy mogli go łatwo rozumieć. Panie redaktorze, Albert Einstein. Dlatego mamy problemy ze zrozumieniem tego. Jak to? Przecież my jesteśmy wychowani na programach, na wiedzy. Jak nas może ktoś w jednym pokoleniu wszystko zmieniać? Może. Bo mieliśmy czas do roku 1600, średniowiecza i ciemnoty. Potem pojawił się Newton, potem pojawili się inni naukowcy do wieku XX. Wiek XX to skok niesamowitej wiedzy, a wiek XXI to wprowadzenie tej wiedzy i zastosowanie jej w normalnym życiu. I to jest fantastyczne, że my to możemy robić, mając znakomite narzędzia. A to nie są książki same, bo w książkach jest wiedza. W publikacjach mamy wiedzę, ale co zrobić z tą wiedzą? Jak ją zamienić na praktyczne metody własnego rozwoju? Bo sama wiedza to jest tylko informacja, ale co ty zrobisz z tą informacją? Jak ją obrócisz? Jak z niej zrobisz narzędzie, które pomoże ci lepiej żyć? To jest cel naszej pracy. I to jest ta fascynująca naukowa duchowość, która jest lepsza od kofeiny, heroiny, alkoholu i papierosów. Bo to jest fascynacja twoim pięknem, fascynacja twoim własnym elementem, który jest w tobie, czyli mocą twoją.
I szukaj endorfiny, szukajcie młodzi ludzie w sobie możliwości wzrostu poziomu swojego własnego życia i możliwości, a nie uciekajmy w używki, które mają nam zastąpić na krótko i zrujnować ciało i umysł. Przepiękny temat fraktali.
Fraktali?
Wszystko jest fraktalne. Nasze płuca, nasze serce, nasz mózg, wszystko jest fraktalne. Jeśli sobie przejrzymy fraktalne, czyli kształt z kształtu, nieskończoność z nieskończoności.
Fraktalne, czyli co?
Weźmy na przykład różę, zwykłą różę. Każdy wie, jak wygląda róża. Zobaczmy, jak ta róża zakwita i przyspieszmy na ekranie, jak ona kwita. Rozwija się jedno z drugiego, jedno z drugiego. To jest fraktal. W fraktalach zapisane jest wszystko. Twoje imię, twój los, który możesz oczywiście modyfikować, możesz przeprogramowywać. Twoje możliwości. Wszystkie możliwe rzeczy są zapisane właśnie w fraktalach. Twój oddech jest fraktalny, twoja myśl jest fraktalna. Pięknie rozwinął fraktale naukowiec Molterbrock. Odsyłam do odpowiednich źródeł i wiedzy. Dalej, w tej chwili fascynujemy się nie tylko już boską matrycą i polami kwantowymi, nie tylko holograficzną rzeczywistością, ale fascynujemy się w tej chwili, zaczynamy się fascynować teorią superstrun. To jest dopiero kapitalny temat.
No, pan wprowadza nowe pojęcia. Co to są superstruny?
No, superstruny, proszę Państwa, ja o tym nie będę mówił w tej chwili, to jest czas na zupełnie inną audycję i myślę, że to powinien usiąść obok mnie doskonały fizyk. Tutaj mamy takich w naszym województwie, chętnie byśmy podyskutowali. Zadałbym mu parę pytań, bo jestem ciekawy. Nie mogę zadać pytania tym, którzy te teorie tworzą, bo to są ludzie w Stanach, gdzieś tam za granicą. Chętnie bym porozmawiał na ten temat z polskimi naukowcami. Teoria superstrun, czyli wiadomo, atom, budowa atomu, idziemy dalej, proton, neutron, idziemy dalej, idziemy jeszcze dalej, kwarki i tak dalej, idziemy jeszcze dalej. Co się okazuje nagle, że to wszystko jest skonstruowane z niesamowitych elementów wibracyjnych, drgających, które nazwano superstrunami. Wszystko, jesteśmy zbudowani z tych superstrun, bo skoro istnieje prawo rezonansu, a więc skoro wiemy, że wszystko wibruje, nie tylko człowiek, nie tylko roślina, nie tylko kwiat, zwierzę, ale wibruje również pana redaktora myśl i moja myśl i tych ludzi, którzy słuchają to. Wibrują uczucia. Wszystko wibruje. To prawem teorii superstrun wystarczy zmiana w jednym elemencie, w nas samych, żeby dokonywała się zmiana całości. Jeżeli mamy orkiestrę symfoniczną, która gra na świetnym poziomie i jeśli przyjeżdża światowej sławy skrzypek i jest zaproszony do tej orkiestry, to on poprzez tą swoją grę na skrzypcach potrafi wydobyć coś takiego jeszcze potężnego z tej orkiestry, że ona gra tak, jak nigdy wcześniej nie grała. Choć jest znakomita. Jeżeli pojawiła się myśl i ta myśl jest zgodna z prawem natury, to dokonują się wszelkie okoliczności, które tworzą realizację tej myśli. Jeżeli zaś myśl jest pełna destrukcji, egoizmu i żądzy władzy, ona na początku osiąga jakiś element, ale potem jest prawo natury. I dlatego padają imperia, faszyzmy i te inne historie, bo to musiało się skończyć i komunizm. Bo to nie było czyste. I dlatego padają Zasady, które nie są właściwe.
Na tej zasadzie, panie Andrzeju, wszystkie etapy rozwoju cywilizacji były nieczyste, <laughs> dlatego że upadały i były następne, upadały i były następne.